Czy to możliwe, aby pranie było jeszcze bielsze? Tak, jeśli wypierze się w proszku Vizir.
Wypróbuję go i porównam.
Proszę zawiązać supę na tej brudnej chusteczce, włożyć ją do kieszeni i popatrzmy. Jaki wynik?
Bielsze niż prane w tym proszku co zwykle.
A chusteczka?
Ale biała. Vizir dociera wszędzie. I jak świeżo pachnie.
To nie wizja, to Vizir. Vizir. Biel staje się jeszcze bielsza.
To on. Tak, to on. Właśnie on. Układ ze sztuczną inteligencją. System dźwięku Slim Dome. To właśnie on. The One Up. Już od dziś jest mój.
Panasonic.
Aniu, czas na Colgate.
Mamo, ja jeszcze rysuję.
Porysujemy razem?
Mamo, ten ząb jest smutny. Dlaczego?
Boi się, że zrobi się w nim dziurka. Czego on potrzebuje?
Pasty Colgate z fluorem.
Colgate z fluorem zawiera wapń.
Pasta Colgate zawierająca wyjątkowe połączenie fluoru z wapniem wzmacnia powierzchnię zębów.
Nie ma lepszej ochrony przed próchnicą. Zęby stają się mocniejsze.
I szczęśliwsze.
Żegnaj, próchnico!
Colgate. Aby twój uśmiech trwał całe życie.
Nowa, lepsza Lanza. Czy inne proszki do prania będą musiały ustąpić pola nowej Lanzie? Czy nowa Lanza usunie nawet najgorszy brud i przywróci nieskazitelną biel?
Spróbujmy!
Nowa, lepsza Lanza z aktywnym tlenem usuwa brud i przywraca biel.
Nie ma porównania.
Dzięki nowej Lanzie wszystko jest idealnie czyste. Nawet biel. Inni zostają w tyle. Nowa, lepsza Lanza. Gdy biel jest bielsza, to pranie jest czystsze.
Taśmy wideo Panasonic. Najwyższa jakość obrazu i dźwięku.
Panasonic.
City Man.
Mężczyznę z mych snów dziś rozpoznam bez słów. Zapach C D.
Nowa seria kosmetyków dla panów.
Nie oprę się mu i pobiegnę co tchu. Zapach C D. Zapach C D.
Najbardziej zmysłowy wśród zapachów miasta.
Czerń jest rzeczywiście czarna. Kolory takie jak w życiu. Dźwięk bardziej naturalny. Nowy telewizor Sony High Black Trinitron Plus serii Acoustic z pełnym spektrum dźwięku. Spraw sobie podwójną radość, kupując magnetowid Sony. Wejdź do najbliższego sklepu Sony. Kup i wygraj.
Domy towarowe Centrum to strzał w dziesiątkę. Tam kupisz wszystko.
Nowy magnetowid Super V H S F S osiemdziesiąt osiem. Ponad czterysta linii rozdzielczości poziomej, profesjonalna głowica amorficzna, jednoczęściowy aluminiowy odlew szasy, unikatowa technologia Panasonica. Super V H S. Perfekcja obrazu i dźwięku. Panasonic.